Jak Franklin. To jest bug chyba tej modyfikacji, zobaczmy. Press A. Aha, zakończyliśmy pracę. I dostaliśmy 0. 0 zarobiliśmy, niemożliwe. Dobra, jeszcze raz idziemy do roboty. W takim razie. What the fuck? What the fuck? To się pobugowało, uwaga! Co to jest? Oh shit. To było dobre, to było śmieszne. Pytanie, czym... Dobra, co mamy zrobić teraz? J? Nie, J na pewno nie mamy nacisnąć. Dobra, pytanie, jak tu musimy zarabiać pieniądze, będąc tym strażakiem. Musimy to ogarnąć. No i dobra, pojeździłem trochę i mówię, oczywiście przestrzegamy przy tym przepisów ruchu drogowego. Będziemy chwilę stać. I od razu mówię, że jeśli pod tym odcinkiem będzie dzisiaj 30 tysięcy łap w górę, chcę zobaczyć moc na samym starcie, to jutro wlatuje kolejny odcinek z Prawdziwego Życia, moi drodzy. Prawdziwe Życie part 2. Jeśli macie jakieś sugestie, kim Franklin mógłby być, bo dzisiaj będziemy sprzedawać hot dogi na plaży, a w kolejnych odcinkach, prawda, musimy jakieś zajęcie sobie znaleźć, to piszcie w komentarzach. Jaką karierą podążyć? Być, moi drodzy, sportowcem, złodziejem, nie wiem, stróżem prawa, strażakiem, możecie pisać wszystko. Myślę, że będziemy każdym w tej serii, naprawdę. Może z wyjątkiem złodziejów, bo nie chcę na drogę przestępczości wskoczyć. Mam kilka fajnych modów, no i podsumowując, jeśli macie ochotę na mały maraton 30 tysięcy, jutro, jutro kolejny odcinek. A ja, moi drodzy, te 250 dolców muszę spożytkować na to, żeby kupić sobie parówki, kupić sobie bułki do hot dogów, precle. To wszystko, moi drodzy, muszę w tym momencie kupić, jak widzicie, to mi się kupuje. Wodę.
Pijecie, myślałem, że napijecie się coś mocniejszego. Mogą sobie zjeść, dobra, ja myślę, moi drodzy, że niech sobie zjedzą nasi główni bohaterowie. Po raz ostatni się z nimi widzimy. Tak jak mówię, nie wykluczam, że kiedyś wrócimy i zobaczymy, co się u nich będzie działo, ale przez jakiś czas Franklina w serii Prawdziwe Życie już po prostu nie będzie. Ale jak widzicie, cieszą się życiem, to jest najważniejsze. Co jest? Ile tych butelek, gościu? Marnujecie piwa, co? No to niezła biba, to świętują porządnie, zaraz tutaj będzie ze 30 butelek, nie? Ej, serio, ja nie wiem, co się w tym momencie dzieje, nie? Franklin pije chyba za każdy odcinek, nie? Mogę sobie coś tam gadać. Dobra, nie, może zagraj na gitarze, może gitara się tak, moi drodzy, nie będzie bugować. Dobra, jednak się buguje. Chociaż klasyczna śpiewka, nie? Ta piosenka, którą doskonale już znacie. No cóż, przy akompaniamencie tej pięknej piosenki chciałbym się z wami pożegnać. To jest akurat taka wzruszająca piosenka, nie? Widzimy się już w sobotę, moi drodzy. W sobotę nowy sezon, nowy bohater. No i co więcej, no. Zobaczycie w sobotę, a jutro Randonautica na kanale z chłopakami. Smutno mi trochę się tak żegnać, ale myślę, że tak będzie najlepiej dla nas wszystkich. I z każdym odcinkiem będzie się starzał. To trochę smutne, ale tak w tej serii będzie, w tym drugim sezonie. Przeszłość Williego nie do końca jest znana, wiadomo tylko tyle, że odziedziczył po rodzicach ten dom na drzewie i to jest nasza jedyna chata, moi drodzy, na chwilę obecną. W takim domku przyjdzie nam mieszkać. Ten dom dzisiaj będziemy remontować, za moment będziemy malować ściany w tym domu. Tylko najpierw muszę skoczyć do sklepu, bo widzę, że moje potrzeby fizjologiczne szwankują. Nie chcę, moi drodzy, dopuścić do sytuacji, w której Willy na przykład by omdlał, czy coś w tym stylu, a takie rzeczy w tym sezonie będą. Zrobimy sobie też tour po okolicy, bo Grabseed się mega zmieniło i na wstępie chciałbym powiedzieć, że każde 1000 lajków to 1 dolar dla Williego. Willy zaczyna z dorobkiem 50 dolarów, moi drodzy, więc no jak wbijecie 20 tysięcy łap w górę, to 20 dolarów dostanie William. Nie jest to duży majątek, ale no niestety ledwo gość wiąże koniec z końcem. Widać nawet po jego ubiorze, że nie do końca przywiązuje do niego wagę, ale my o to zadbamy, żeby, moi drodzy, żyło mu się lepiej, nie? Generalnie musimy skoczyć do sklepu i proponowałbym, William, żebyś trochę przyspieszył, ponieważ no kawałek mamy, a nie mamy środka transportu. Żadnego, nawet jedne... Co tu tyle policji jedzie, co jest? Nie mamy nawet podstawowego, nie wiem, roweru czy coś w tym stylu, ani deskorolki.
Nieważne. To nie do nas na szczęście. Moi drodzy, ten domek, nawet troszkę większy niż wcześniej, udało się odbudować. Ostatnie bele zostały nam do wbicia. Popatrzcie, tutaj jeszcze nie ma beli, ale jest nawet gitara. Ale nostalgia. Wszystko zostało odwzorowane. Co prawda dach trochę nie działa, dach trochę przemaka, ale w sumie chyba nawet lepiej jak te promienie słońca. Wow! Jak to wygląda, jak to się przebija fenomenalnie. O kurde, lekko zmodyfikowany domek. Jeszcze bez farby, co prawda, bo widzicie, farby nie ma nałożonej, ale i tak robi robotę. Dobra, ostatnie płyty OSB tu trzeba wbić. Okej, widzowie, patrzcie. Ostatnia płyta wchodzi na miejsce. Kurde, trochę krzywo, no ale to ma swój urok, jak taka dziura tu jest. Niech będzie, w każdym razie dopięliśmy swego. Domek, jak widzicie, został odrestaurowany. W tym dokładnym miejscu Will zaczynał trzeci sezon. Tak go poznaliście. To był ten kadr, dokładnie ten kadr. Teraz macie porównanie, jak wyglądał ten kadr oraz kadr z pierwszego odcinka. Ale się zmienił William, co? Przez ten ruszyć do ludzi, nie możemy wiecznie siedzieć pod mostem, no trzeba jakby zacząć funkcjonować, tak jak wspomniałem na początku, musimy ogarnąć jakąś pracę. Franklin naprawdę wygląda źle, ale to już zresztą wiecie. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to sklep, bo pod sklepem mogą być inni gracze. Niesamowicie się jaram tym, że stworzyliśmy własny ekoświat tutaj, ekosystem swój, który pozwoli nam rozgrywać spontaniczne akcje i wchodzić w interakcje z graczami. To jest coś, czego jeszcze nie było i niesamowicie się tym jaram. Normalnie jestem tutaj, Franklin jest tutaj bezdomnym, ale Franklin może też mówić i ja będę mówił w imieniu Franklina, a jak to wszystko wyjdzie, zobaczymy. No ja się niesamowicie jakby ekscytuję tym, mimo tego, że mamy ogromny dług i nie mam pojęcia, jak zdobędziemy jedzenie i picie. Musimy to uzupełniać. Musimy jakby dbać o to, żeby podstawowe czynności chociaż raz dziennie zaspokajać, czyli raz na odcinek. Dobra, może przyspieszę trochę, Boże, ale ten Franklin naprawdę kondycyjnie też nie wygląda zbyt dobrze. To dziwne, leży znak na drodze. Naprawdę głupio w takiej sytuacji prosić, nie wiem, sprzedawcę, o ile tu jakiś sprzedawca pracuje, o pomoc, prawda, o, nie wiem, kromkę chleba, albo chociaż butelkę wody, cokolwiek. To są, tak jak mówię, podstawy.
Franklin.
Ja was przepraszam wszystkich.
Franklin, gdzie ty jedziesz?
Wujek, ale
Przepraszaj nas, za co?
Nie wiem.
Wujek, no.
Dobra, to wszystko, pakuj go.
Nie, nie, nie.
Gdzie ty go
Nie,
Zostawcie go!
Zostawcie nam go!
No zostawcie go!
Franklin.
Ojo, jakie mam ciary! Jakie mam ciary!
Zostawcie go, proszę, no to jest mój wujek, no.
Mati! Uważaj, Mati!
On nic nie zrobił!
Transportujemy go do więzienia.
On nic nie zrobił!
Nie, o jakim wy więzieniu mówicie? O Bolingbroke czy co?
Agencie, spakuj mi proszę zatrzymanego na tył.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. What the heck? Ja pierdzielę.
Wujek, obiecaj, że wyjdziesz, Gdzie wy go wiedziecie w ogóle?
Spakuj mi go do tyłu, proszę.
Proszę.
Co wy jesteście normalni?
Franklin.
To zawijamy się.
Obiecaj, że wyjdziesz,
Nie pozwolę na to!
Odjazd.
Proszę. Jaki odjazd?
Szefie!
Kryminalisto!
Zostawcie szefa, proszę nie!
Nie.
Błagam cię, nie!
Zostawcie.
Yo, oni blokują przejazd.
Ratujemy cię, spokojnie, spokojnie. Patałachu.
To Clinton, który mamy dzisiaj dzień?
Nie wiem, jestem w szoku.
8 lipca. Tak jak mówiłem, punktualnie. No ale z tego co widziałem, załatwiłeś wszystkie sprawy.
Kurde, nie podoba mi się to. Jesteście skorumpowaną organizacją. Ja wszystko o was wiem. Chris. Widzowie, jak się zaraz dowiecie, kim jest Chris, to pewnie będziecie mieli, że tak powiem, beczkę. Czemu to tak dziwnie to dzwoni? A, odbiera tutaj, dobra. A tu idzie, widzę go. Charakterystycznie wygląda, ale czemu jest taki dziwny odgłos?
Ej, yo, Harry, co tam?
Czemu nie odbierasz, jak się do ciebie dzwoni?
To nie dzwoniłeś? Nie wiem, mam wyciszony telefon, wiesz. Nie patrzę na telefon, jest bardzo ważny dzień dzisiaj.
No tak, koniec szkoły, wreszcie, co? Jakie plany na wakacje?
Koniec szkoły i zaczynam prawko,
Naprawdę? Skąd zebrałeś kasę?
No właśnie, tylko jest taki problem, słuchaj, stary postawi mi prawko, ale jest jedna umowa, nie?
Jaka?
Muszę jechać z nim na mecz Ronaldo, on jest jakiś walnięty, nie ma mowy.
Z tym twoim ojcem to coraz gorzej chyba z tego, co mówisz, co?
Z tego co mówię, mordo, on biega i tylko krzyczy si, si po całej chacie. Wyprowadziłem się, już tam nie mogę siedzieć, nie?
No dobra, ale a jak tam jego te sprawy, te, co opowiadałeś mi kiedyś o tych kobietach?
W tych kobietach... Nie, szczerze nie wiem, co się już z nim dzieje, nie? Nie poznaję go.
A on siedzi teraz w psychiatryku, czy gdzie?
Po tej jego pierwszej żonie. Znaczy w psychiatryku odwiedza ten psychiatryk, jeszcze się załamał po tym, jak ten jego tego przyjaciela kiedyś zamknęli, nie?
Widzowie.
Ale nie wiem, popadł w alkoholizm po tym, po tej żonie, po tym przyjacielu.
Aha. A to...